Bartek, widziałeś y, torbę z moimi nowymi koszulkami?
No. Torbę z koszulkami? A gdzie ona była?
No w kuchni na podłodze.
A czy była podobna do worka na śmieci?
No mogła być.
Może jeszcze nie zabrali. Witam Was, moi drodzy, w piątkowym odcinku. No, jest bardzo wcześnie rano. Wypiłem dwie kawy, aby się obudzić. No i myślę, że tak w połowie na autopilocie to nagrywam. Pierwsza sprawa. Wiem, że dużo osób mówi mi, że mam brudny obiektyw. Nie, nie mam brudnego obiektywu. To są dwie sprawy. Albo rozwalona soczewka, albo trzaśnięta matryca. Bo nie wiem, czy wiecie, wszystkie swoje filmy nagrywamy moim telefonem. Ale serwis niestety jest zbyt drogi, więc na razie nie jestem w stanie nic na to poradzić. Musicie się przyzwyczaić i nie czyście swoich ekranów. <laughs> Tak, to moje. Moje jest psute, nie wasze. Ale spokojnie. Mam to na uwadze i jak tylko będę miał możliwość, nie wiem, wymienienia telefonu na nowy albo coś, albo w końcu kupię aparat lub kamerę. Naprawię, naprawię. Obiecuję, że naprawię. Dzisiaj zrobimy sobie szybciutką przeprowadzkę ze względu na to, że no jeszcze chwila i do pracy. Także szybciutką przeprowadzkę. Pająk nowy w naszej hodowli. Nie było go jeszcze na naszym kanale. Także widzicie, plusiki są. I nie pamiętam, czy pozdrawiałem, czy nie pozdrawiałem. Pozdrowienia dla Moniki, która jest naszym nowym patronem. Całuski ślemy prosto z Walii. Pięknej, deszczowej. No dobra, nie pięknej. Żartowałem. Ale ślemy całuski. Dużo osób powiedziało, że nasze pająki są przekarmione. No słuchajcie, nie do końca bym się z tym zgodził, bo pamiętajmy, że jednak kamera nie odwzorowuje aktualnego faktu. Faktycznie, Neoholothele incei miała już dużą dupę. No, tyłek miała strasznie napuchnięty. Ale to jest koleżanka mojej żony. One razem jedzą. Także moja żona je, to pewnie wrzuca je też jej. Nie obwiniam cię. Nie, nie, nie. Dobrze, karm pająki, karm. No. A co do Hamori? Nie. Ta dupa była jeszcze naprawdę w odpowiednim rozmiarze, nie była za duża. Przynajmniej ja to tak widziałem. Mówię, kamera nie odwzorowuje wszystkiego, zawsze są jakieś zniekształcenia i ten obraz nie jest taki. Ja też jestem dużo szczuplejszy w realu. Prawda? Nie będę was już zanudzał swoim gadaniem, także bierzmy się za robotę, bo trzeba się pośpieszyć z przeprowadzką, bo trzeba do pracy iść. To ja mogę dzisiaj nie iść. Dzieci jak się źle czują, to zostają w domu, prawda? Dobrze, pojadę, pojadę. Ja jestem D J Arachno, a to są moje ptaszniki.
Fearless.
Dobra, kochani, przeprowadźmy sobie pająka, który jest nadrzewny, jest szybki, dysponuje silnym jadem, no i trzeba na niego uważać. A jest to Poecilotheria vittata. Tutaj, jak widać lub nie, znajduje się wylinka, tak, ona nam wyliniała. No i zabierzemy już ją z tej kliszówki, że nie będzie cały czas w kliszówce żyła. To się mija z celem. Zrobimy jej pojemnik, tak, wiem, ja zrobię pojemnik i nie będzie tutaj szaleństw, słuchajcie. To jest pojemnik przejściowy. Jeśli ona przejdzie, myślę, dwie, góra trzy wylinki, będziemy zmieniać, więc nie będzie tu szaleństw. Złamałem.
Daj dziecku zabawkę.
Zepsułem. Szaleństw tu nie będzie. No kurczę, muszę sobie pomóc pensetką, bo troszkę za bardzo chyba ubiłem, wiecie? Tu, gdzie chcę wsadzić korek, mi się nie, nie mieści korek. Dobra. O. Tak będzie o wiele lepiej. Wezmę sobie pędzelka. Ubijemy sobie, żeby nie zasłaniać wentylacji. I myślę, że to będzie na tyle, słuchajcie. W związku z tym, że mówię, to jest pojemnik przejściowy i patrząc na to, jak nasze poetki rosną, to długo tutaj nie posiedzi. Teraz tak, co na temat Witaty, słuchajcie. Witata była odkryta, z tego co pamiętam, w dwa tysiące pierwszym roku. Czyli jakby nie patrzeć, dziewiętnaście lat temu została odkryta. No i teraz już od dawna możemy się cieszyć tym okazem w naszych hodowlach. No ona tutaj, kurczę, ma malu-, malu-, malutki ten tyłeczek. Po przeprowadzce na pewno nie będzie chciała jeść, także nie będę próbował jej dzisiaj karmić. Ale za dwa trzy dni na pewno ją nakarmimy, może nagramy film. Chcecie feedingu? O, to jest dobre pytanie. Czy chcecie, żebyśmy nagrali jakiś feeding? Dawno chyba nie było, nie? No, to dajcie znać w komentarzach. Jeśli chodzi o warunki hodowlane takiej Poecilotherii vittaty, to tak. Pochodzi ze Sri Lanki. Temperatura najlepsza dla tego pająka to dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, nie, dwadzieścia siedem, trzydzieści w dzień i dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć w nocy. W tych granicach. Wilgotność siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent. No praktycznie tak jak większość poeciloterii. Także tutaj filozofii, jeśli o to chodzi, nie ma.
Zero filozofii. Zastanawiam się, jak Wam ją pokazać, bo chciałbym ją Wam pokazać. Tyle, że one są szybkie, naprawdę są szybkie i złapanie takiej poetki może nie być czymś zbyt łatwym. Na pewno sobie ją otworzymy i myślę, że zrobimy to moim najlepszym sposobem, a mianowicie, co to jest? Brudne, w pajęczynie. Już nie. Mam nadzieję, że nie było na tym włosków parzących. I zrobimy tak. Ciach. No, ale ona jakaś taka mało skóra do wyjścia jest, widzicie? No, skikaj. Widzieliście tą prędkość? Przez chwilę nam się odpaliła. Hopsa. I myślę, że zrobimy to w ten sposób. Na razie to ona jeszcze jest taka nijaka, ale w momencie, kiedy będzie nam dorastać, to ona będzie się zmieniała, słuchajcie. Nie pamiętam układu ubarwienia tej poeciloterii, ale była podobna... Kurczę, teraz nie powiem Wam. Do którejś poeciloterii była podobna. No, to zabłysnąłem wiedzą. <laughs> Dobra, słuchajcie, wgonimy ją sobie troszeczkę wyżej. Widzieliście to? <laughs> No, już wiecie, dlaczego mówi się, że to są szybkie pająki? No, wchodź wyżej. Ale wyżej miałeś wejść. No i w górę. I w górę. O. Może teraz zobaczymy sobie podwozie? Damy radę zobaczyć podwozie? Damy radę. No z podwozia, no jak widzicie, nic specjalnego. Pająk jak pająk. Nadrzewny pajączek. Dobra. Słuchajcie, my sobie ją przerzucimy już do nowego pojemnika. I chciałbym to zrobić w ten sposób. Ciach. Widzieliście te kubki? Patent z tymi kubkami to jest najlepszy patent, jaki może być do przeprowadzki szybkich pająków. I teraz sobie robimy ciach. No, odpalaj się. Pokaż, co potrafisz. I poszła. Już znalazła sobie korę. <laughs> Tyle ją było widać. Jak zapalimy światło, będzie jeszcze ją widać na chwilę? Wiecie, co jest najlepsze? Że tutaj wystawiła nogę. Zobaczcie, widzicie to? <laughs> Wystawiła nogę. Ale numer. Ona się tam skuliła, schowała. Widzicie? Bo tam jest taka mała dziupla i ona sobie tam weszła. To powiem wam tak. Ją odstawiamy i zobaczymy, co słychać u naszej ostatniej poeciloterii, którą przeprowadziliśmy. Chcecie zobaczyć, jak sobie urządziła terrarium? Dajcie mi chwilę. O! Zobaczcie. Tak wygląda terrarium naszej poeciloterii ornaty. Widzicie tę całą ilość włókna kokosowego? Tak, nasza poeciloteria stwierdziła, że ta tuba nie jest wystarczająca. <laughs> I słuchajcie, i zrobiła to. Już wam pokazuję. O. Tak, trzeba będzie włączyć światło. Widzicie to? I ona tutaj siedzi. O, widać nogę było, widzicie to? No, było widać nogę. Teraz może zobaczymy ją od góry. Damy radę? No nie. Niestety nic nie widać od góry, co nie zmienia faktu, że spróbujemy, słuchajcie, ją nakarmić. Spróbujemy ją nakarmić. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zobaczcie jeszcze tutaj. Zalepiona. Tutaj była taka fajna dziura. Ona jest całkowicie zalepiona. Tutaj druga dziura też zalepiona. Widzicie? Też jest zalepiona kawałkami kory i całą resztą. Także nasza poetka sobie świetnie radzi. Spróbujemy ją nakarmić. Ale zrobiła bałagan straszny. Straszny bałagan. Ja tutaj przyniosłem sobie karaczana. I to nie jednego. I zobaczymy, co nam wyjdzie z karmienia. Najgorsze, że ja jak zwykle nic nie widzę. Nic, kompletnie nie widzę. Słabo. Ale wiecie, co możemy zrobić? Możemy troszeczkę odwrócić. O! I mogę wrzucić tego karaczana z tyłu. Zobaczymy, czy to nam się uda. Bo ta tuba jest tak wysoka, że ona nawet nie wie, co się dzieje. Pach. No i super! Dla takich karmień warto to robić. To co, wrzucimy jeszcze jednego, nie? Dobra, czyli drugiego nie zobaczymy. No niestety, ale fajnie było ją zobaczyć. Dobra, to tyle jeśli chodzi o naszą ornatkę. Rośnie i to jest najważniejsze. Jeszcze tylko zwilżymy, wiecie? A wiecie, skąd ja to mam? Kupiliśmy do Legwana. No, o wiele prościej jest zwilżać Legwanowi z dużej butli pięciolitrowej niż z takiej małej buteleczki, jaką mieliśmy do tej pory.
Dobra, myślę, że starczy. Zamykamy naszą królewnę. Mam nadzieję, że królewna, a nie księciunio. Bo powiem wam szczerze, że stosunek samców do samic u nas jest całkiem słabo. Naprawdę całkiem słabo. Zobaczymy. Mam nadzieję, że chromka będzie samicą i wszystko na to wskazuje. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o Poecilotherię vittatę i Poecilotherię ornatę, ale zaspoileruję wam. To nie wszystkie poeciloterie, które chciałem wam pokazać. Także jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie nam łapkę w górę, skomentujcie, udostępnijcie, aby inni też mogli zobaczyć. Nie zapomnijcie zostawić nam suba i nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć nowych odcinków. Jeśli chcecie wesprzeć nasz kanał, zapraszamy do strony Patronite, do której link znajduje się w opisie. Jeśli chcecie wesprzeć nas jednorazowo, zapraszamy do strony PayPal. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej! Ty, Monia, może ja dzisiaj do pracy te swoje czarne dresy bym założył.
Jak chcesz.
A gdzie one są?
Hmm, pewnie tam, gdzie moje nowe koszulki.
No bez jaj.